Spokojnie, Robert, spokojnie, spokojnie. Tak jest, o to chodzi. Agresywnie graj. Brawo, Szymon. Musisz... Pary, pary! Nie za wysoko, Robert. Zobacz, musisz za nim! Dojdź, dojdź! Dojdź! Siadaj! Brawo, brawo, wróć! Brawo! Witek, Pary Marcin, tu. Spokój, spokój, stój! Ej, panowie! No wracamy wszyscy, kurwa, ludzie, no to dawaj zmianę szybciej. Oni tutaj mogą dwóch napastników, może stać obrońca, wejdzie i kurwa strzeli nam bramkę, jak nie wrócimy za nim. Jest! Brawo! Nie będziemy biegać każdy piłką trochę. To będzie wielkie. Brawo Marcin, zagraj, zagraj, zagraj twardą piłkę. Brawo, o to chodzi, zostaw. Twardo gramy, już to za wyżej piłkę. Nie cofaj tylko, nie cofaj tylko. Kurwa, z niczego, pany! Wejdź Marcin, Marcin, wejdź jeszcze, wejdź Marcin jeszcze, wejdź. Wejdź Marcin, wejdź.
Paweł, rzucaj na asekurację jak coś.
Dobra, dobra, jest Kamil. Brawo, brawo, dobry był! Cicho! Wejdź, wejdź! Nie cofaj, wejdź!
Kamil, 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 Kamil.
Przepraszam.
Dalej, dalej, panowie, nie możecie tu stać.
Brawo, jeszcze raz! Brawo! Robert musi opóźniaj tylko, tylko opóźniaj do boku! Ja pierdolę! O to chodzi! Teraz! Ale dawaj, dawaj!
Kurwa. I czekają za plecy. Teraz!
Potem Podolski. Trzy kartki.
Paweł.
No, trochę mizerna konstrukcja.
Ogórki.
Co?
Nie no mówię, idziemy na ligę, idziemy na ligę B się wchodzi.
No i on, ale słuchaj, był teraz rzut auto, stałeś na środku, nikogo nie trzymałeś, to mówimy chyba każdy o sobie, no kurwa, ludzie.
Jak, to tak.
Dawaj tak.
Kamil! Przesuń się, bo nie widzę.
Popatrz!
Uważaj, Szymon, uważaj. Brawo.
Dawaj, dawaj do swoich! Zagra bez gwizdka kartka pewnie.
Nie. Nie, nie prosił o gwizdek.
Ale po kartce jest zawsze na gwizdek i to nie musi, to nie jest, że na gwizdek jest. Po kartce żółtej jest zawsze na gwizdek.
Dzisiaj macie będzie gwiazdą.
Dobrze.
Jedzie Marcin!
O ja pierdzielę.
Super było, brawo! Wyszła! Najszybciej! Uderz! Proszę! Jest, brawo Marcin!
Brawo.
Rozegraj jeszcze, tak! Jeszcze raz!
Brawo, Szymon.
Jedź, Savio, jedź! Ja pierdolę! Chłopie! Dawaj z powrotem!